W majowy piątek wracam do modlitwy różańcowej. Ten dziesiątek różańca, czy cała jego część, w której jestem razem z Maryją, to wytrwałe wyszeptywanie do serca Pana tego, co kryje się w moim sercu. Tak, z Maryją staję do codziennego modlitewnego szturmu do nieba. Ona w tych paciorkach wypowiadanej modlitwy Zdrowaś Mario jest naprawdę obecna. Uwielbiam jej imię. Pozdrawiam Maryję, bo w niej widzę miłość do Syna, któremu oddała całą siebie. Papież Franciszek powiedział: Maryja wskazuje na Jezusa, zachęca nas, abyśmy świadczyli o Jezusie. Prowadzi nas zawsze do swego Syna Jezusa, gdyż tylko w Nim jest zbawienie. Tylko On może przemienić wodę samotności, trudności, grzechu w wino spotkania, radości przebaczenia. Tylko On. Dziś w ten piątkowy dzień prośmy, by Maryja pomogła nam zrozumieć głębię miłości Pana. Miłości ukrzyżowanej. Pan zmartwychwstał, ale wcześniej przyjął na siebie mękę miłości ofiarnej, która zaowocowała prawdziwym życiem. Wyciszeniem na modlitwie, zatrzymaniem w biegu codziennych zajęć, przerwaniem pośpiechu w załatwianiu codziennych spraw. Chcę trwać przy Maryi. Chcę z nią pukać do serca Jezusa, który niesie przemianę i pokój.